Szczęśliwego Halloween! A skoro Halloween, to trzeba najwyraźniej pić z kubka Jasona i robić trick or treating, czyli cukierek albo psikus. A jakiż jest lepszy cukierek niż Scooby-Doo i psikus, czyli powiedzenie nam, że Velma jest taka, jak wiedzieliśmy od absolutnie zawsze. Czy ja jestem jedyny? Czy ja jestem jedyny, który od miliarda lat wiedział, że ona... <laughs> I jeszcze powiecie mi zaraz, że Shaggy pali marihuanę. No nie! Szok! W życiu bym nie zgadł. Następna rzecz, o której się dowiem, to to, że Daphne jest głównie dlatego, bo Fred na nią leci tak, że o Jezus Maria! Nie no, to jest niesamowite, ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ właśnie ten odcinek Scooby-Doo, który nas wszystkich, nie wiem jakich nas, ale na pewno media oszalały, ponieważ najwyraźniej zmienił cały świat i pokazał, że Velma potrafi zarumienić się, gdy patrzy na kobietę. Szok i niedowierzanie. Mi też tak się zdarza. Najwyraźniej Velma jest trochę do mnie podobna. Ale trafił, możemy go sobie obejrzeć. Nazywa się właśnie Cukierek albo psikus Scooby-Doo. Zatem co w nim takiego strasznego jest? Co w nim takiego wspaniałego jest? Czy warto go obejrzeć na Halloween? I dlaczego to jest idealne wejście w świat Scooby-Doo dla młodych, starych, średnich, grubych, chudych, kobiecych, niekobiecych, nieokreślonych binarnie osób. Przekonajmy się, zapraszam na halloweenowy specjalny odcinek. Uuuu.
Hey, ghouls! Don't forget about me and Scooby-Doo!
Yeah, this whole franchise is named after me.
Nie będę zaczynał tego wielkiego słonia w pokoju, czyli od <gasps> tego, co straszne, ale od samej fabułki zacznijmy, ponieważ wiecie o tym. Scooby-Doo i jego kreskóweczki wychodzą tak często, czasami to jest co roku nowy special, które mają poziom wow <laughs> i cringe, i nowy serial, i nowa wersja, i film animowany, i skasowany film animowany o młodzieży Scoobiego Doo, który właśnie nasz nowy szef z Discovery powiedział, że nie, skasowałem Batwoman i skasuję Scooby-Doo animację. Cham i prostak. Tyle wam powiem, <laughs> ale tutaj mamy historię, która przepięknie wpisuje się w całą naszą gamę miliarda animacji Scooby-Doo, ponieważ poznajemy naszą Mystery Incorporated, gdzie właśnie ścigają kogoś gdzieś na samej górze w Nepalu.
Ziomeczka, uwaga, uwaga, będzie żart i zrozumiecie po tym żarcie, jaką animację dostaniecie. Otóż jesteśmy w Katmandu i osobą, która ściga demonem, potworem, który ściga i przegania turystów, jest ktoś przebrany za, uwaga, uwaga, powtórzę nazwę miejsca, Katmandu. Jest właśnie demoniczny kot.
Like Catman don't. Am I right, Scoob?
Oh.
I to jest moment, w którym wy jako fani Scooby-Doo albo odlatujecie, mówicie nie, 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 stop, stop, proszę, albo mówicie okej, to pasuje. Ja jestem z tej ekipy, która mówi, no to jest tak bardzo Scooby-Doo, to jest tak bardzo ta jedna z najtańszych kreskówek Hanny-Barbery z lat 60., która właściwie chyba po dziś dzień wciąż trzyma ten styl. Mega tania animacja, bez białek oczu, tylko mamy takie czarne kropeczki, a co jakiś czas wrzucająca coś fajnego, coś pomysłowego i próbująca jednocześnie dawać absurdalnie debilne żarty i coś ciekawego. Więc poznajemy ich właśnie w takiej akcji, ale to, że oni złapali tą naszą ziomeczkę, która się przebierała za kota, to nie jest prawdziwy początek. Prawdziwy początek jest taki, że <gasps> strój tej osoby pochodzi z jednego miejsca. Bo ostatnio oni łapali, łapali, łapali potwory i okazuje się, że wszystkie były kupowane w jednym miejscu. Co w ogóle jest dla mnie super pomysłem, ponieważ nie jednym komiksach Marvela i DC mieliśmy ziomeczka, który robił na przykład pułapki, robił zabawki, robił stroje i to była po prostu, no, fucha. Był ziomek, który na przykład poluje na Batmana i robi często pułapki na Batmana, no nie sprzedaje ludziom, bo ludzie kupują. Mamy Toymakera, który jest przeciwnikiem Supermana, więc w ogóle to jest zawsze fajna rzecz, gdzie ktoś zarabia hajs nie na tym, że robi coś złego. Nie, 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 on tylko robi pomysłowe stroje, ponieważ żyjemy w dziwacznym świecie, gdzie tylko robiąc <laughs> pomysłowe stroje i przebierając się za ducha, możemy najwyraźniej cokolwiek ugrać w życiu. Więc oni trafiają na wielgachne wzgórze, na którym jest wielgachna fabryka strojów zarządzanej przez Coco Diablo. I to jest ten moment. Po pierwsze, widzimy całą przepiękną fabrykę. Widzimy te wszystkie stroje. Dla każdego z was, starego dziada, który oglądał bajki z lat 80., 70., rozpoznacie te stroje. Dla młodszych dziadów, którzy będą też, powiedzmy, pamiętać filmowe chociażby inkarnacje z lat 2000, też rozpoznają te stroje. Więc mamy nagle takie piękne połączenie old schoolu, new schoolu i to wszystko jednym jest przepięknym ujęciem. Po prostu idziecie i a, to jest ten strój, a, to jest ten strój. Nawet dla osób, które oglądali animację na VHS lat 90., znajdziecie podobne rzeczy, są mrugnięcia oczkiem, chociażby właśnie elektryczność. Tylko wam tyle zdradzę. Ale Coco Diablo okazuje się być główną złoczyńczynią, która wpada we własne sidła, ponieważ Mystery Incorporated ma także stroje i potrafi się przebierać i nagle mamy zderzenie. I to jest ten moment, o którym mówiłem.
Jinkies.
Ten moment, który zatrząsł internetem, gdy Velma patrzy na seksowną kobietę i mówi oj, oj, oj. Bo wiecie, nikt z nas nigdy w swoim życiu nie powiedział oj, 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 gdy zobaczył kogoś seksownego. I ja nawet tutaj nie mówię o płci. Ja czasem zobaczę sobie zdjęcie Jonathana Majorsa, mówię hu, hu. Zobaczę sobie Henry'ego Cavilla i mówię ho, ho. Wiecie, Geralt w wannie nie działał tylko na dziewczyny. I ja wiem, dla niektórych to jest druzgocące, że nawet co więcej, nawet nie trzeba było być LGBT, nie trzeba było być bi, nie trzeba było być gejem, żeby spojrzeć na Geralta w wannie i zrobić tak i się trochę zarumienić. Zatem mamy scenę i widzimy rumienienie się. I w tym momencie internet pada. A wszyscy fani Scooby-Doo, jak jeden mąż, mówią tak. Ale o co chodzi? Ale where problem? I najśmieszniejsze, najpiękniejsze właściwie w internecie jest to, że ja oczywiście przygotowując się do tego odcinka wpisałem sobie Coco Diablo i właściwie jedna z pierwszych rzeczy, która mi wpadła, no to oczywiście nawet nie Tumblr, ale fani Scooby-Doo, którzy powiedzieli, bo wiecie, za mało seksu jest w tych odcinkach. No bo nie ma seksu, no to jest dla dzieci jednak. To nie jest tak, że Velma w tym odcinku patrzy na Coco Diablo i nagle i rzucają się na siebie. Ale internet powiedział, pomożemy. I uwaga, uwaga, jesteście ostrzeżeni, ale tak właśnie prezentuje się Coco Diablo wedle wyobraźni fanów Scooby-Doo. To nie jest to samo, <laughs> co dostajemy w tej animacji, ale wygłodniałe umysły fanów są znakomite momentami. Ja czasami zastanawiam się, czy internet to nie jest miejsce, które nas wszystkich wypacza i nie powinniśmy absolutnie niczego wyszukiwać, bo wcześniej czy później nasz mózg po prostu wybuchnie od tego.
Do you know how rare it is for me to like someone other than myself?
Ale rozumiem, wy pytacie, no okej, gdzie ten lesbizm? No to już wam mówię. W całej animacji mamy jedną scenę zaaferowania, zarumienienia się, mamy zaparowane okulary, mamy scenę, gdzie Velma nie do końca wie, jak rozmawiać z Coco Diablo. Mamy moment, gdzie Coco Diablo, uwaga, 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 dotyka ramienia Velmy. I właściwie tyle. I oto ten cały hałas, rwetes, darcie szat, że o Jezu, nie było, było. To jest najbardziej delikatne i urocze wprowadzenie czegoś, co my, fani Scooby-Doo, wiedzieliśmy od zawsze, na świecie. Wyobraźcie sobie odcinek, gdzie Scooby-Doo kocha pizzę. I widzi przepięknie zrobioną pizzę, która wychodzi sobie. I on robi, wiecie, oczy, serduszką się pojawiają.
Czy to by nas zaskoczyło? No to dostaliśmy dokładnie to samo, tylko że z Velmą. Wyobraźcie sobie Freda, <laughs> który patrzy, jego piękny samochód wylatuje umyty z myjni i jest niesamowity. I co robi Fred? <gasps> I w oczkach pojawiają się serduszka. I to jest mniej więcej to samo. <laughs> Jest w tym takie przepiękne potraktowanie właśnie całej naszej ekipy, taką, jaką ona jest. Bo tym, co sprawia, że Velma się tak zaaferowuje, nie jest to, że ona tak patrzy sobie ojeju, jeju, to co widzieliśmy przed chwilą w wersji fanartowej, tylko mamy nawet pokazane, że Velma od razu analizuje na poziomie w ogóle psychologicznym, czyli analizuje strój, analizuje upodobanie, o, lubi zwierzęta, analizuje intelekt i w ogóle wszystko jest od razu tak pum, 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 pum. I jest to tak cudownie welmowe w tym, co dostajemy.
The cute one's right. Esteban, show them my brilliant observations.
Zatem cały ten krzyk, całe to wiele hałasu o nic jest dokładnie tym, wiele hałasu o nic. Co nie zmienia faktu, że ja ten odcinek będę wam bardzo polecał i teraz wam jeszcze powiem dlaczego, ale będę tutaj zdradzał spoilery. Zatem jeżeli chcecie obejrzeć, możecie to obejrzeć na HBO Max. Póki HBO Max jest, możecie także sobie kupić po prostu ten filmik do obejrzenia. Naprawdę, Cukierek albo psikus to jest cudownie odświeżające, a wiecie o tym, już znajdziecie kilka innych recenzji Scooby-Doo, nie zawsze tak odświeżająco jest. Dlaczego tak jest? Ponieważ całe nasze zakręcenie fabuły polega na tym, że Scooby-Doo i jego ekipa złapali Coco Diablo, zamknęli ją i nagle przez cały rok ich sprawy są nudne. Mają znaleźć, uwaga, zaginioną skarpetę. Haha, mają zobaczyć, czy gdzie jest kot, który jest na drzewie, więc trzeba go ściągnąć. Nagle ich sprawy stają się o niczym, nie ma duchów, jest księgowość. Łapią ziomeczka, który robi oszustwa księgowe, więc cała robota polega na tym, że siedzą i przeglądają dokumenty. To jest całość. Przez cały rok okazuje się, że gdy złapali Coco Diablo, to już nikt nie kupuje od niej stroju, więc już nie ma ludzi przebierających się za demony. I co ma zrobić biedny Mystery Incorporated? Fred wrzuca grosik do studni, błagając o jak najwięcej demonów i tak dalej, które oczywiście okażą się nie demonami. I oczywiście pojawia się demon. Pojawia się cała ekipa demonów. Cała ekipa demonów, która okazuje się być, wygląda identycznie jak nasza brygada Mystery Incorporated.
He's right behind me, isn't he?
I oni zaczynają się bawić. Dostajemy dokładnie to samo, co zawsze. Mamy gonienie się, mamy mylenie się, mamy policjantów. Genialny jest to jeden pan policjant, który zawsze jest tylko po to, że aresztuje osobę, którą akurat znajdą i złapią Mystery Incorporated i tyle. I przepiękne jest to, że w całym odcinku mamy to, że on nie robi nic. On tylko gra w karty nieustannie, ustawia pasjanse sobie, ponieważ on jako przedstawiciel policji nie potrzebuje pracy, ponieważ Mystery Incorporated robi wszystko. Ale to wciąż nie wszystko, ponieważ podczas łapania mamy jeszcze jeden element. Mamy oczywiście Najważniejszy żart, który często powtarzał się w odcinkach, był taki, że Daphne nic nie robi. Daphne jest ładna, co więcej, Daphne najczęściej przegląda się w swoim malutkim lusterku i maluje usta, co na początku robimy, że ona przegląda <laughs> się i maluje usta, ale dzięki temu laser się odbija od lusterka. I to jest jej główne zadanie, by złapać jednego złoczyńcę. Ładnie wyglądać i używać lusterka, co jest pięknym odniesieniem do tego klasycznego serialu, ale tu próbujemy zadać pytanie, ale co właściwie Daphne robi? I ona próbuje także odpowiedzieć na to pytanie przez cały film. I przez cały film widzimy, że jej zachowanie jest lepsze niż Freda. I co najlepsze jest, Fred zawsze ma trzy zasady. Po pierwsze, gdziekolwiek podchodzą, to on nagle mówi: ej, rozdzielmy się. Tak. I oni nawet się z tego śmieją, że to jest jego plan. Tak, okej, no kurwa, rozdzieliliśmy się. A co my jeszcze robimy? A, zbierzmy poszlaki. Dobra, to teraz zbieramy poszlaki. A teraz co jeszcze robimy? A, uciekamy przed potworami. Są trzy rzeczy, które robimy i tak. No zrobiliśmy. To co my mamy teraz zrobić? I przepiękne jest to, że w całym odcinku bierzemy te tropy z każdego malutkiego odcineczka z lat 60., 70., 80., właściwie po dziś dzień i próbujemy je postawić na głowie, albo troszeczkę prześmiać, pokazać, jak bardzo uschematycznieni są Mystery Incorporated, ale jak wciąż można w tym coś ciekawego zagrać. I faktycznie coś ciekawego jest, ponieważ zdradzam już spoiler największy. Okazuje się, że te oczywiście potwory, które wyglądają jak Mystery Incorporated, zostały stworzone przez kierownika więzienia, który ma pełne więzienie i zarabia kupę hajsu dzięki temu, że wszystkich złoczyńców dostarczają mu Mystery Incorporated, więc ma tyle też czasu, że zaczął budować roboty, które robią najlepsze pancake'i na świecie.
<laughs> Invisible force field. I designed it myself.
A gdy zobaczył, że jego ekipa jest smutna, bo nie ma kogo łapać, to chciał im w ten sposób pomóc i zrobić w największy możliwy omaż, jednocześnie oczywiście pilnując, żeby te roboty nie zrobiły krzywdy naszemu Mystery Incorporated, i chciał po prostu zadbać, żeby Fred był szczęśliwy. Jest to tak cudownie urocze w swojej głupocie, a jednocześnie oczywistości, że właściwie ciężko jest nam nie zwrócić na to uwagi. Szczególnie, że oczywiście w wyniku wielgachnego rozgardiasza wychodzi, złapany zostaje pan naczelnik, przypadkiem wypuszcza absolutnie wszystkich więźniów, więc Fred jest szczęśliwy, ponieważ wreszcie ma kogo łapać. Wszyscy więźniowie wychodzą w Halloween podczas trick or treat i co robią wszyscy, absolutnie wszyscy złoczyńcy, którzy do tej pory byli łapani? Oni wszyscy zaczynają okradać dzieci z cukierków. Bo oczywiście.
Mr. Biter!
Ale co jest jeszcze głupsze i cudowniejsze, w jaki sposób nasza piątka, bo oczywiście policja nie zrobi nic i policjant mówi <laughs> i układa sobie kolejnego tarota może tym razem. A co robi Mystery Incorporated? Potrzebuje, żeby ich złapać, kostiumów potworów. Dlaczego? <laughs> Bo tak! I wszyscy się przebierają za klasyczne potwory z całej serii Scooby-Doo i w ten sposób łapią naszych złoczyńców. A gdy zostają nasi złoczyńcy, którzy właśnie uciekli z więzienia i zostali znowu złapani, zostają już złapani, obwiązani ogromną liną. Co zostaje zrobione? Zastanówcie się, co będzie najbardziej absurdalne, a jednocześnie najbardziej Scooby-Dooowalne na świecie. Scooby-Doo mówi do nich: opróżnijcie kieszenie. I wymyślimy, Jezus Maria. I co w tych kieszeniach jest? Oczywiście resztki ukradzonych cukierków, ponieważ wiadomo, że najwięksi złoczyńcy, którzy chcieli mieć, wiecie, tam wille, nie wille, którzy chcieli pomordować, wiecie, te wszystkie największe, największe złole, nie dość, że gdy dało się złapać, to jeszcze chciały, ja jeszcze trochę cukierków zabiorę dzieciom. Nie ma bardziej Scooby-Doowej rzeczy niż właśnie tego typu motywacja złego. I tak właśnie kończy się nasz odcinek. Oczywiście wszyscy jesteśmy szczęśliwi. Coco Diablo mówi oczywiście jeszcze o tym, jaka fajna jest Velma. Velma się cieszy. I tyle. Nie ma na końcu cudownego pocałunku. Nie ma na końcu Freda, który, nie wiem, mówi, muszę wszystko zmienić. Dostajemy za to bardzo, bardzo przepiękne podsumowanie charakteru naszych postaci, ponieważ Daphne mówi, słuchaj, ja muszę z tobą pogadać, Fred, bo przez ten cały odcinek ty gadałeś tylko, okej, rozdzielmy się, zbierajmy poszlaki i uciekajmy. Byłeś troszeczkę taki przydupas. I zauważyłam, że ja bym chciała być liderem naszego Mystery Incorporated, bo przez cały czas to ja miałam najlepsze pomysły. I w tym momencie mamy Freda, który mówi, ale o co ci chodzi? Przecież ty zawsze byłaś liderem Mystery Incorporated, bo to ty zawsze jesteś najbardziej wyluzowana, spokojna, opanowana. Ja, jako Fred, ja nie jestem liderem, ja mam całkiem inne zadanie. Ona tak. I domyślacie się, jakie to zadanie jest. To zadanie to jest, jestem kierowcą najlepszego auta ever, Mystery Machine. I znowu, to idealnie pasuje do charakteru Freda. To idealnie daje Daphne coś do robienia i nie próbujemy zrobić z niej czegoś dziwacznego, nie zmieniając za bardzo jej charakteru. Ona jest tym trzonem, który trzyma nasze Mystery Incorporated i wszyscy jesteśmy na końcu po prostu zadowoleni z tego, co zobaczyliśmy. I muszę przyznać, że dokładnie tego oczekuję od dobrego speciala z serii Scooby-Doo, ponieważ to nie jest droga animacja. W kilku momentach daje nam znakomite, bardzo przypominające efekty, przypominające chociażby przestraszonego Scary coś tam Doga i tych wszystkich rzeczy z Cartoon Network sprzed 15 lat, gdzie mieliśmy nagle wynaturzenie jakieś, gdzie twarz się jakoś wykrzywiała, a potem wracamy do bardzo brzydkiej, bardzo taniej animacji 2D. I to zderzenie działa. To jest troszeczkę jak w W SpongeBobie, gdzie mamy SpongeBoba najbardziej uroczego na świecie, a nagle jest chory, biedny i wiecie, tu wszystkie pory wyglądają. To samo dostajemy tu, co nie jest do potworów, ale do scen, które kompletnie wydają się nie mieć z tym nic wspólnego. Dla przykładu, gdy nagle nasza ekipa przykleja mordy do szyby, bo coś obserwuje. I o to chodzi. Jest tutaj esencja dobrej historii Scooby-Doo, która nie jest poważną analizą szukania. Od początku wiemy, kto jest naszym głównym złym. Nie oszukujmy się, dostajemy poszlaki i wiemy, jak będzie na końcu. Ale bawimy się świetnie, ponieważ nasze postacie, pomimo tego, że mają już 60 lat pewnie na karku, wciąż potrafią nas czymś zaskoczyć, a gdy nas nie zaskakują, to są cudownie esencją samych siebie.
I can't find my glasses.
To zatem moja polecanka dla Was, a jeżeli chodzi o halloweenowy seans dla młodych, dla starych, dla fanów Scoobiego Doo i dla osób, które chcą po prostu w Scooby-Doo wejść. I tu jeszcze specjalna, malutka, nie tyle polecanka, a właśnie wyjaśnienie, dlaczego koszuleczkę mam Lakersów. To jest moje specjalne pozdrowienie dla Piga, dla Pigauta, który ostatnio coś narzekał na koszuleczki. Właśnie tak można Lakersów nosić. Możecie mu wysłać, jeżeli ktoś tam zna, to dla ciebie, Pigu, żebyś wiedział, że potrafię być także fanem Lakersów, bo coś tam, coś tam narzekałeś, że nie, ale Lakersi 2003-4 znakomici, Lakersi zresztą z Shaqiem także znakomici. Tyle z mojej strony, widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Pozdrowienia dla ciebie, Pig, pozdrowienia dla was wszystkich i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić na Halloween!
Scooby-Dooby-Doo!
Trick or treat, Scooby Doo!